Możecie sobie tam zakłosować czy zagalopować, jak macie ochotę.
Zagalopować można?
To nie zrobi.
Zagalopować to chętnie.
To wszyscy do galopu.
Nie, to ja...
Ale bambolona gumie fajnie pasowała dzisiaj, podobało mi się, a nie super.
Ej, tak? Fajne zdjęcie masz na aparacie, czekaj. Karoliny Bliźniaczek, to oni mają te tego. No.
Lansuje.
Ja bym sobie gdzieś sama teraz.
Mazurek piękny, to taki
Obstrojony.
na zawody.
Się boję, że je rozjadę.
Tak. Lazur by mógł pojechać na 40 cm do tej.
Nie? Nie rozjadę ich.
No, jakby dał radę, tylko na świeżo tylko. Jakby już się zmęczył, to już by nie galopował.
No. Ale ciotka by mógł pośmigać 80 cm teraz.
Hej!
Ale nie, no ale nie, ale teraz jeszcze by mógł, nawet mimo tego, nie?
Tak, on to z dnia na dzień. To jest super konie, naprawdę, to jest tak dobry koń. Hamuj tego Bachusa, dość takich galopów. Ten Lazur jaki ładny podniesiony idzie. Nie dawaj mu już takania, bo zaraz idzie do stajni i go nie uspokoimy. Igusia też możesz sobie, jak masz ochotę, chyba że już zmęczyłaś się.
Fajowsko.
Przyjemnie, nie? Dzisiaj?
No, super.